Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, ja jestem Maku i dzisiaj witam was w podsumowaniu akcji Gramy dla WOŚP. Jakiś czas temu, a dokładnie w dzień trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, zrobiłem streama, na którym zbieraliśmy pieniądze. Co jak się potem okazało, większość zebraliśmy dzień wcześniej na streamie, ale macie tutaj teraz wszystkie donaty, które, yy, że tak powiem, zostały przekazane na ten cel. Tutaj, tutaj jest lawa. No i tak z- <laughs> I tak znaleźliście.
Krecik. dziesięć złotych.
I tak znaleźliście link.
Pozdrowienia z imprezy u Wenty.
<laughs>
Krecik, Szwagier i Wenta, oglądamy cię we trzech. Pseudonim. Mogę na tablicę?
Jutro. To ten donate idzie już do jutrzejszej puli. To już wam mówię od razu. To już idzie wszystko do jutrzejszej puli. E, dzięki serdeczne, chłopaki. Kurde. E, są miejsca na, na serwerze.
Krecik.
Ja pierdolę.
dwadzieścia złotych. Poproszę na diamentowym bloku. Szwagier mówi, że jest to tablica donatorów, a nie top donatorów. Shift Q gwiazdka W A.
<laughs> Jesteście narąbani, chłopaki, nie? Jesteście naprawdę narąbani. Co my tu mamy? Mamy wszystko tak, jak powinno być. Jak to wieje, ja pierdzielę. Już to drzewa zaraz połamie. Ja nie wiem, co wy robicie dzisiaj.
Wenta. trzydzieści trzy złote. Pozdro od Wenty.
Chłop... Jutro, kurde, jutro. <laughs> Jutro, dzięki serdeczne. Fajnie, fajnie, dziękuję bardzo. Pozdro od Wenty. Słuchajcie, serduszka dla chłopaków. Dawajcie teraz. Top donatorzy nowi, czyli Krecik, Eventa, subów przybywa, więc bardzo fajnie, cieszę się z tego powodu. Niezmiernie. To jest niesamowite.
Krecik. dziesięć złotych. Ej, ale dawaj nas dwóch na diamentowych blokach.
No, no nie, no nie pójdę do tej... Do, do... Miałem zrobić godzinkę, zaraz się kończy stream, a ja nie, nic nie zrobiłem. Nie kończ X D. Kończę, no kończę niestety, kończę. Dobrze, gdzie... <laughs> Nie no, już wiem czemu.
Krecik. dziesięć złotych. Walić ten diamentowy zamień na szmaragdowy, szwagier uzbiera na szmaragdy.
Po prostu dzisiaj to jest jakieś...
Pff, niesamowite. Dzięki serdeczne, Grecik. Ja pierdykam. No to będą, będzie szmarek, ale to szwagier musiał zbierać. Tyle wungla tu jest, ja pierdykam. Ja pierdykam. O, proszę bardzo. Pierwszy, pier, pierwszy donate dzisiaj. Pierwszy donate. Fantastycznie.
Momuś. jeden złoty. Masz, pomagamy dziś dzieciom, D i pozdro wam.
Fantastycznie. Dziękuję serdecznie. Każda złotówka się liczy. Uuu, się wystraszyłem, że to lawa. Dobra, okej, to tylko rzucę sobie tu kamienia.
Momuś. jeden złoty. A to jeszcze jedny donate P.
Dziękuję serdecznie. Dwa złote od ciebie, fantastycznie. Fantastycznie. Powinien się tutaj pojawić w ostatnich donatach, tak dokładnie jest, także Momuś się pojawia. Momuś wrzuca dwa złote i mamy już osiemdziesiąt jeden złotych, więc kwota powoli, ale rośnie. Fajnie, fajnie. Jak już wszystkie pieniądze z Tipply dotarły na moje konto, dorzuciłem parę groszy od siebie i łącznie wyszła sumka sto dwadzieścia złotych, które właśnie przelałem na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Czego zresztą macie teraz tutaj potwierdzenie. Ku mojemu zaskoczeniu Jurek Owsiak postanowił nam osobiście podziękować.
Siema, dzięki za wsparcie. Wiesz, że to już trzydzieści lat jak gramy? Zobacz nasze wszystkie finały. szesnaście milionów. Muzyka, to jest rock and A przecież będziemy grać do końca świata jeden dzień dłużej. Dzięki twojej wpłacie należysz do wyjątkowego grona tych wszystkich cudownych ludzi. W tym roku finał pomoże we wsparciu okulistyki dziecięcej. Dlatego teraz chcę zobaczyć, ile wynosi twoja wpłata. Zespół wośp, mamy już informację. sto dwadzieścia złotych, fantastycznie, ogromne uściski dla ciebie. Twoja wpłata jest mega ważna, jesteś jedną z dwustu pięćdziesięciu osób, które też wpłaciły sto dwadzieścia złotych. Razem uzbieraliście na lampę szczelinową do diagnostyki przedniego odcinka oka. Niektórzy nieźle mydlą oczy, a inni mają oczy dookoła głowy. To fajne uczucie, gdy wpadniesz komuś w oko. A jaka to odpowiedzialność, gdy nie możesz kogoś spuścić z oka? To ważne w każdej chwili naszego życia. Dlatego wspieramy okulistykę dziecięcą. Ogromne dzięki za twoje wsparcie. Udostępnij to wideo i zachęć bliskich do wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, abym im też mógł osobiście podziękować. Do zobaczenia za rok.
Także moi drodzy, dziękuję wszystkim, którzy wysyłali donaty, którzy byli na streamie dzień wcześniej, w dniu, że tak powiem, finału, którzy wspierali. To było takie mini podsumowanie tego wszystkiego, żeby po prostu nie było, że sobie te pieniądze zabrałem, przelałem je, są na koncie, tam gdzie powinny być. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję, trzymajcie się, widzimy się niedługo na live streamach. Zapraszam na live streamy, są praktycznie codziennie, yy, przeważnie pod wieczór. Także polecam zostawić subskrypcję, dzwoneczek i być wtedy na bieżąco. Cześć!